Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem: aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: Ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane: Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie na te rekolekcje wielkopostne. Cieszę się, że mogę być w tej parafii. Dziękuję też księdzu proboszczowi Piotrowi. Miałem okazję tu kilkanaście lat temu być na praktykach i wtedy bardzo życzliwie mnie tu przyjął. Uczyłem się kapłaństwa, więc bardzo dobrze ten czas wspominam. No teraz ostatnio tak wyszło, że zacząłem robić indywidualne rekolekcje, oddanie się Maryi, oddanie 33 i tak sobie pomyślałem, a tu przyjeżdżam do waszej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Więc bardzo się ucieszyłem. Myślę, że to nie przypadek, że Maryja jakoś teraz tak bardzo mi towarzyszy. Wierzę, że Maryja będzie także z nami, jest nieustannie.
I to jest taki czas, kiedy chcemy przeżyć spotkanie z naszym Panem. Ja się nazywam ksiądz Andrzej Niemcewicz, jestem 10. rok już księdzem. Posługuję w parafii świętej Urszuli Leduchowskiej na Chełmie. Jestem też odpowiedzialny za Gdańską Szkołę Nowej Ewangelizacji. Mamy kilkanaście wspólnot, gdzie formują się ludzie świeccy do tego, aby głosić Ewangelię. Więc głosimy rekolekcje, kilkadziesiąt takich rekolekcji w ciągu roku, czy to w diecezji, czy to poza diecezją, dla dorosłych, dla młodzieży, prawda? Potem robimy różne akcje ewangelizacyjne, na przykład taki festyn w Boże Ciało, katolicy na ulicy. Być może ktoś miał okazję być kiedyś w Gdańsku, w Sopocie. Robimy wieczory chwały, wieczory uwielbienia, msze z modlitwą o uzdrowienie. Chcemy generalnie pokazać, że Jezus żyje, że jest z nami i że chcemy się nawracać właśnie po to, aby On jeszcze bardziej działał w naszym życiu. Jestem szczęśliwym księdzem, bo teraz to tak różnie bywa, ktoś powie, a to ciągle jakieś problemy. Ja powiem szczerze, jestem zadowolony. Ja oczywiście jestem wielkim grzesznikiem i tak myślałem, że po święceniach będzie łatwiej, będę mniej grzeszył, bo łaska sakramentu, a tu się okazuje, że jest jeszcze gorzej. Więc to nie ma złudzeń. Generalnie trzeba się nieustannie nawracać po to, aby oddać swoje życie Jezusowi. Codziennie trzeba oddawać swoje życie Jezusowi i się nawracać. Jesteśmy, moi drodzy, w czasie Wielkiego Postu. To jest taki czas, kiedy słyszymy, to słowo się powtarza. Słyszymy wezwanie do nawrócenia. Nawróćcie się do mnie całym sercem, rozdzierajcie swoje serca, nie szaty, prawda? Nie zatwardzajcie dzisiaj swoich serc, słuchajcie słowa Pańskiego. Środa Popielcowa, te słowa się powtarzają. Bóg zachęca nas do tego, abyśmy weszli w głąb naszego serca. Serce w Biblii jest synonimem właśnie głębokości człowieka, nie takiej powierzchowności. My mamy taką tendencję, aby żyć powierzchownie, wszystko szybko, szybko, telefony, smartfony, czytamy te informacje, jednym okiem wchodzi, drugim wychodzi, nic nie pamiętamy, nie wchodzimy w głąb treści, trudno nam się skupić, prawda, żeby gdzieś tam zrozumieć może jakąś głębię, powtarzamy różne rzeczy. Tak też może być z wiarą. Pan Bóg mówi, zagłąb się w swoje serce, prawda? Nawróćcie się całym sercem. Tam w głębi serca odnajdujesz swoje prawdziwe emocje, swoje lęki, swoje obawy, także swoje grzechy, o których nikt nie wie. To właśnie w głębi swojego serca jesteś w stanie też spotkać się z Bogiem. Bóg, który widzi w ukryciu, odda tobie w jakim ukryciu? W ukryciu twojego serca. Dlatego to jest zachęta, wejdź w głąb. Bóg nie jest też powierzchowny, prawda? Czasami mamy taki obraz Pana Boga, a to taki dobry wujek, który jest po to, żeby spełniać życzenia, prawda? Takie infantylne, dziecięce obrazy Boga, nieprawdziwe. Ktoś przychodzi do spowiedzi, mówi, nie modliłem się do Bozi.
Ma 60 lat i się nie modlił do Bozi. Ja mówię, no nie ma, do jakiej Bozi? Do Bozi to się może modlić trzyletnie dziecko. Prawda? Pan Bóg jest głęboki, jest niepoznawalny do końca, jest tajemnicą. Jest wszechpotężny w swoim stworzeniu, ale także w swojej miłości. Jest kimś wspaniałym, jest doskonałością. I chcemy poznawać całe życie Boga, prawda? A zatem Pan Bóg dzisiaj zachęca mnie i ciebie, wejdź w głąb swojego serca. I ja wierzę, że ten czas świętych rekolekcji nie będzie taki sam dla ciebie. To będą wyjątkowe rekolekcje. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że każdy z nas jest inny. Jesteś inny niż rok temu. Przez rok wiele się wydarzyło. Może ktoś umarł z swojej rodziny. U mnie tak było kilka tygodni temu. Moja ciotka miała pogrzeb. Byłem na tym pogrzebie, umarła. A chwilę po tym wydarzeniu okazało się, że druga moja ciocia i jeszcze mój wujek nagle wylądowali w szpitalu. Może tak być. Coś się zmieniło, straciłeś pracę, może ktoś się nie dostał do wymarzonej szkoły, prawda, z młodzieży, może ktoś został okłamany, stracił pieniądze, może jest ktoś, kto po raz ostatni raz chciał przyjść teraz do kościoła. Ja mówię, ostatni raz jeszcze pójdę, ale nie widzę sensu chodzenia do tego kościoła, ponieważ przychodzę i nic się nie dzieje. Może myślisz, że nie jesteś godny Bożej miłości, zmagasz się z jakimś grzechem, z nałogiem, prawda? Nie możesz wyjść z tego nałogu. Mówię, po co ja tu mam przyjść? Nie zasługuję na miłość Boga. Może ktoś rozwiódł się przed chwilą ze swoim współmałżonkiem. Tak może być. I dlatego te rekolekcje będą czasem wyjątkowym, dlatego że każdy z nas jest w innym teraz czasie. I Bóg jest wyjątkowy. Bóg działa. Jezus działa, dlatego też będzie chciał działać dzisiaj w twoim życiu. Ja na co dzień spotykam się z takim działaniem troszeczkę nadprzyrodzonym, byśmy powiedzieli, Pana Boga, czyli z Bogiem, który uzdrawia. Mamy w naszych wspólnotach takie modlitwy, modlimy się i Pan Bóg pokazuje swoją moc, uzdrawia z chorób też, takich fizycznych. 20 lat temu po raz pierwszy miałem okazję się z tym spotkać, kiedy mój kolega został uzdrowiony z migreny. Migreny, miał codziennie ból głowy od 2 lat. I po modlitwie, kiedy padło słowo, Pan Bóg uzdrawia teraz osoby chore na migreny, on po 3 dniach zorientował się, że już go nie boli głowa. I już go nie bolała. Do teraz go nie boli. Ale też ostatnio w naszej wspólnocie 1,5 roku temu w Pruszczu Gdańskim na modlitwie też jedna osoba mówi, Pan Bóg teraz chce uzdrawiać osobę chorą na kręgosłup.
I 2 tygodnie później przyszli, zadzwonili do mnie, proszę księdza, rzeczywiście to słowo się wypełniło, znamy tą osobę, ona przyszła, ta dziewczyna powiedziała, może teraz spokojnie spać, Pan Bóg ją uzdrowił. I kiedy prowadziłem rekolekcję na Stogach teraz w październiku i opowiadałem tą historię, jak Jezus żyje i działa cuda w życiu człowieka, jest w stanie zrobić wszystko, to po nauce rekolekcyjnej podeszła do mnie pani i powiedziała, ta osoba, o której ksiądz powiedział, to jest moja córka. To ona została uzdrowiona. Ja mówię, alleluja, radujmy się, Jezus rzeczywiście działa. Więc tutaj też będzie chciał działać. Otwórzmy się, otwórzmy się na Jego głos, na Jego słowo. Jezus będzie do nas mówił, Bóg przez Słowo Boże. Mam tutaj Pismo Święte. Kto ma w domu Pismo Święte? Swoje własne? Tutaj niewiele osób, tutaj troszkę więcej. A ministranci, lektorzy macie, czy nie? Też macie. A kto czytał Pismo Święte w ostatnim tygodniu? Alleluja, całkiem sporo osób. W Wielkim Poście nie można mówić alleluja. Muszę się powstrzymać. <laughs> Więc, moi drodzy, Słowo jest mocne. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa, który toczy walkę, walkę duchową. Każdy z nas toczy walkę duchową. Może tego nie widzimy, zajmujemy się tym powierzchownym życiem, prawda? Pieniądze, kariera to jest to nam potrzebne, ale codziennie doświadczasz walki duchowej i w głębi serca zobaczysz, że to, że się wydzieram na przykład na księdza proboszcza, to nie jest to, że ja chcę to zrobić, tylko jest walka duchowa. I zły duch mnie do tego skusił, prawda? To, że nagle nie pójdę do kościoła, to też było kuszenie. Zły duch mówi, nie idź do kościoła. Przecież Pan Bóg jest ci niepotrzebny. On w zasadzie chce cię oszukać. Nie ma nic ci do zaoferowania. Dzisiaj tak diabeł robił z Jezusem. Ty jesteś Synem Bożym. Jakim Synem Bożym ty jesteś przecież? Podważał jego tożsamość. Kim ty tak naprawdę jesteś? Pokaż, jeżeli jesteś. I diabeł robi to samo. Ty jesteś wartościowy? Nie. Zobacz, opuścili cię najbliżsi, w pracy cię wyzwali, tutaj twoje wnuki z tobą nie rozmawiają, a zostałeś zhejtowany w szkole. Jesteś nikim. Często tak szatan robi. Kusi nas, ale Słowo Boże nam pomaga odnaleźć to, kim jesteśmy. Pozwala nam uzdrowić, przeżyć uzdrowienie. Jezus mówi, napisane jest, napisane jest, napisane jest. Odpowiada Słowem Bożym. Słowo ma moc. Słowo Boże. Ja zachęcam do tego, aby jutro przynieść Pismo Święte na naukę rekolekcyjną. Będziemy korzystać z Pisma Świętego. To jest Słowo Boga, Słowo Jezusa.
A zatem, moi drodzy, chcemy otwierać się na Słowo Boga. I tematem tych rekolekcji będzie błogosławieństwo. Błogosławieństwo, tak sobie to nazwałem, w czasie kryzysu. No, błogosławieństwo, czy Pan Bóg może mi błogosławić w czasie kryzysu? No bo mamy właściwie kryzys, byśmy powiedzieli, światowy, prawda? Wiele osób umarło w czasie pandemii koronawirusa, mój wujek też, niestety. Ale pewnie te osoby, które umarły, to jeszcze nie jest najgorsze, ale najgorsze jest to, prawda, że teraz zupełnie inaczej wszystko wygląda, już świat tak nie funkcjonuje. Te relacje między nami bardzo zostały ograniczone, młodzież nie wie, jak się odnaleźć. Także w szkole, ja pracuję też z młodzieżą, mam grupy młodzieżowe, oni jakoś nie wiedzą, jak to funkcjonować we wspólnocie, odzwyczaili się. Z jednej strony potrzebują kontaktu, człowiek potrzebuje, ale nie wie, jak to zrobić, bo przez 2 lata nie miał tego kontaktu fizycznego. I cierpi, i cierpi, i widać, że przeżywają ludzie smutek, coraz większy wskaźnik depresji, tych osób, które próbują na przykład się ciąć żyletkami i tak dalej. To są straszne rzeczy. To jest efekt właśnie tego kryzysu. Teraz mamy wojnę na Ukrainie, wszyscy wiemy, wiele osób się boi. To nie jest wojna na Ukrainie, to jest wojna na całym świecie, bo my doświadczamy skutków tej wojny. Inflacja jest tak duża, że ludzie tracą swoje majątki. Kolega, moi znajomi, przyjaciele mówią: Andrzej, słuchaj, ale dostaliśmy podwyższenie raty kredytu z 1500 na 3,5. Jak mamy teraz żyć, prawda? To są wielkie dramaty, ale także w kościele, proszę księdza, to jest jeszcze gorzej niż ta pandemia, jeszcze gorzej jest niż z tą wojną. Kapłani odchodzą, prawda, coraz mniej ludzi w kościele. Raporty, ostatnio wyszedł raport we Francji w 2021 roku. Niezależna komisja dokonała takiego przeglądu. Okazało się, że w przeciągu ostatnich 70 lat 3% osób duchownych wykorzystywało osoby małoletnie. Czyli 3 księży na 100 dokonało tego haniebnego procederu, tego grzechu wołającego o pomstę do nieba. Nikt nie powie, że nie ma kryzysu. Kościół płonie, jest taka książka, tak jak ta katedra w Notre Dame spłonęła ostatnio, to tak można powiedzieć, że wygląda trochę Kościół. I w takim kościele jesteśmy i jak się odnaleźć? W czasie tych rekolekcji będziemy chcieli zobaczyć, czy Pan Bóg może mi błogosławić, prawda? W tym czasie. Jest taki autor Tomasz Halik, to jest czeski filozof, teolog.
On napisał taką książkę Czas pustych kościołów, właśnie na okoliczność pandemii. Czas pustych kościołów. I mówi, co tu zrobić w tym czasie kryzysu? I mówi, ja się nie chcę bać, nie lękam się śmierci, ale raczej ten czas kryzysu, który jest, skłania mnie do refleksji, do wejścia w głąb, do refleksji nad tym, kim ja jestem jako człowiek, po co żyję na tym świecie, co to znaczy być chrześcijaninem w tej trudnej sytuacji. Mówiono nam, że chrześcijanin to jest ten, który chodzi do kościoła co tydzień, a tu przez 2 lata nie chodziliśmy do kościoła. To jestem chrześcijaninem, czy nie jestem? Mogę być wierzącym, czy nie mogę być? A więc on dostrzega szansę w kryzysie. W każdym kryzysie jest szansa na to, abyśmy wyszli wzmocnieni, abyśmy coś zrobili z sobą. Nie musimy się pogrążać, prawda? I Słowo Boże nam o tym mówi. Pan Bóg chce nam błogosławić. Co to znaczy błogosławieństwo? Błogosławieństwo, my mamy takie odczucie, tak w naturalny sposób czujemy, że to jest coś dobrego. Błogosławimy przedmioty, na przykład samochody. W Wielkim Poście pobłogosławiliśmy, ksiądz pobłogosławił popiół przed posypaniem głów popiołem, prawda? Błogosławimy różne właśnie rzeczy, osoby, przedmioty. Czujemy, że to jest coś dobrego. I rzeczywiście w Biblii słowo błogosławieństwo to jest coś konkretnego, to nie jest jakaś abstrakcja. To jest taki termin berakach, który oznacza życiodajną siłę, którą Pan Bóg przekazuje człowiekowi, rzeczy, zwierzętom. Adresatem błogosławieństwa właśnie może być osoba, rzecz, zwierzę, prawda, roślina. I efekt błogosławieństwa jest taki, że człowiek doświadcza szczęścia, radości, pomyślności, obfitości, bo ma dużo na przykład krówek, prawda, ma wielkie pole, ma wiele dzieci, czuje się spełniony. To jest efekt błogosławieństwa. Przeciwieństwem do błogosławieństwa jest przekleństwo, które jawi się jako doświadczenie niedostatku, smutku, podziału, nieurodzaju, prawda, śmierci. I Pismo Święte, Słowo Boże pokazuje, że o ile Bóg jest zawsze źródłem błogosławieństwa, błogosławiony Bóg chce błogosławić człowiekowi, chce przekazywać dobro człowiekowi, to nigdy nie jest odpowiedzialny za przekleństwo, nie jest odpowiedzialny za zło. Bóg nie jest odpowiedzialny za wojnę na Ukrainie ani za pandemię. Bóg chce błogosławić. Błogosławiony Bóg chce błogosławić człowiekowi. Kiedy czytamy Księgę Rodzaju, dzisiaj mamy ten fragment w pierwszym czytaniu, stworzenie człowieka, ale byśmy się cofnęli o jeden rozdział do tyłu, to jest pierwszy opis stworzenia, Ten, który był na mszy, jest drugim opisem. W pierwszym jest napisane, że Bóg błogosławił im, pierwszym ludziom. I mówił: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, czyńcie sobie ziemię poddaną. Błogosławił im. Chciał, aby człowiek żył w szczęściu. Po to stworzył Bóg do człowieka, do szczęścia. Ale wiemy, że potem człowiek zgrzeszył. I dzisiaj o tym słyszeliśmy. Grzech jest odrzuceniem obietnicy błogosławieństwa. Ja nie chcę, Boże, przyjąć od Ciebie dobra. Tym jest grzech. Ale co zrobił Bóg? Bóg nie zrezygnował z człowieka po grzechu pierworodnym, tylko mówi, chcę dalej mu błogosławić. I rzeczywiście historia Abrahama, Izaaka, patriarchów, potem sędziów, królów, całego narodu izraelskiego, to jest historia tego, że Bóg nieustannie mówi, chcę ci błogosławić. Chcę błogosławić mojemu człowiekowi, którego stworzyłem z miłości. Nawet mamy fragment powołania Abrahama, czyli 3800 lat temu, kiedy Pan Bóg mówił, ponieważ Ty zawierzyłeś mojemu słowu, będę błogosławił wszystkim ludziom ze względu na Ciebie. Przez Ciebie otrzymają błogosławieństwo wszystkie narody. I tak w historii było, że człowiek z jednej strony powracał do Boga, aby przyjąć Jego błogosławieństwo, a z drugiej strony grzeszył, rezygnując z Jego obietnicy. I tak na przemian. Powrót do Boga, odejście, powrót, czyli nie chcę Twojego szczęścia, chcę je przyjąć, żałuję za mój grzech. I tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj Pan Bóg daje Tobie obietnicę błogosławieństwa. Chce Ci błogosławić, niezależnie od sytuacji, w której się znajdujesz. Może nie radzisz sobie ze swoim życiem. Może nie widzisz przed sobą przyszłości. Zmagasz się z jakimś uzależnieniem. Może z alkoholem, może papierosy, może pornografia. Może próbowałeś już 10 lat i nic z tego nie wychodzi. Może opuściła cię żona, mąż, prawda? Może twoje wnuki są niewierzące, a tyle się modlisz już i nic z tego nie wychodzi. Może znasz księdza, który był zgorszeniem dla ciebie. Może znasz kogoś, który wykorzystywał osoby małoletnie. I nie jesteś w stanie odnaleźć radości w swoim życiu, pełni szczęścia. Lękasz się o swoją przyszłość. Bóg dzisiaj daje ci obietnicę, chce ci błogosławić. Jestem twoim ojcem, jesteś moim dzieckiem, jesteś moją córką i moim synem. Po to ciebie stworzyłem. Po to przyszedłeś na świat, abyś mógł żyć w szczęściu. Chcę ci błogosławić. To jest obietnica. Przyjmij tę obietnicę. Przez 4 dni będziemy mówili o tej obietnicy, o błogosławieństwie. Będziemy się modlili także o uzdrowienie, aby Pan Bóg nas dotykał. Powstańmy teraz na krótką modlitwę.
Boże Ojcze, dziękujemy Ci za ten czas rekolekcji. Chcemy doświadczać Twojej mocy, Twojego słowa, które przemienia, ma moc przemiany naszego życia. Chcemy przyjąć obietnicę błogosławieństwa. Może jeszcze nie jestem gotowy, nie rozumiem tej obietnicy, ale mamy czas, mamy kilka dni. Chcemy się otworzyć na Twoją obietnicę, że Ty chcesz, abym ja żył w pomyślności, aby moja rodzina żyła w pomyślności. Boże Ojcze, daj nam doświadczyć teraz Twojej opieki, Twojej miłości, Niech Twoja obietnica wypełnia się w naszym życiu, w życiu tej parafii. Niech Twoja obietnica trwa. Otwórzmy się na tą obietnicę. Amen. Amen? Amen to potwierdzenie. Chcemy przyjąć tę obietnicę czy nie? Amen? Amen. No właśnie. Bóg zapłać za dzisiejszy dzień. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać, zapraszam do zakrystii. Ktoś by chciał, żeby się pomodlić w jakiejś intencji o uzdrowienie z lęków może, czy też z jakichś chorób, no nie takich chorób normalnych, starczych, związanych z wiekiem, no bo to wiadomo, jak ktoś ma ileś lat, to już będzie miał chorobę, ale ktoś ma może jakąś taką chorobę, której nie powinien mieć w tym wieku, można przyjść, pomodlimy się. Będę też w konfesjonale, zapraszam do spowiedzi. I przynieśmy jutro Pisma Święte, jeżeli mamy.